Hej, cześć, siemano, z tej strony Tomek, dzisiaj witam was na g4skinsie klasycznie i na starcie przypominam o tym, żeby użyć kodu Goldson, który daje 5% do doładowania, teraz 10% przy pewnych metodach płatności, a także darmowego milspeka. I co? Mamy dzisiaj 200 dolków, ale u mnie w eku jest coś takiego, off stream, off recording, że tak powiem, poszło mega dobrze, ale to jest zostawione już na kolejne filmy. Natomiast my dzisiaj mamy 204, zobaczymy, pewnie jak szybko by pójdzie i nam nie pójdą bitwy, to skorzystamy pewnie z którejś z tamtej kostki. Natomiast my dzisiaj oczywiście Cougar dalej, bo te Cougary właśnie mnie doprowadziły do tego, co tutaj widać. Zrobimy za, myślę, że zrobimy za, ale dajmy sobie tą, bo ta jest mega dobra. Zrobimy sobie za stówkę i wrzucimy po prostu sobie tak, o. I coś takiego sobie wrzucimy. Tego ascenta oczywiście na sam początek, na trzech graczy i zobaczymy, co z tego będzie. Mam nadzieję, że dzisiaj otworzymy na przykład kilowata Cougara, bo to jest fajna skrzynka, ale co z tego będzie, to zobaczymy. Zaraz pokażę wam też po tej bitwie moje poprzednie bitwy, co tam się działo. Bo naprawdę dzisiaj szło bardzo dobrze. To w ogóle na telefonie sobie tak otwierałem, mówię, a zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jakąś tam bitkę zrobię. No i poszło naprawdę zajebiście, zaraz to pokażę. Ta bitwa na razie jednak nie jest zajebista i nic ciekawego tu nie rzuciło. Może nowy róż dla nas? Nie, okej. Coral Bloom. A to może kosztować maksymalnie 5 dyszek. Dobra, no i teraz moja ulubiona skrzynia. No niestety, nie dla nas, nie dla nas. No słuchajcie, teraz w takim razie trzeba zrobić za 99. Zobaczymy też, co nam zaraz da, ale to może tak, poczekamy, co nam da tam pocieszenia, a tu wam pokażę, <laughs> no tu niestety nie poszło pomyśli, natomiast tutaj było kilka mocnych, naprawdę mocnych bitewek, gdzie dało mi na przykład Cmyka, tu chyba w ogóle mi dało, potem Bide Monster przeciwnikom, fajnie to wyszło końcowo. No a tutaj też chyba była, tak jest, też fajna bitka, 800, to wszystko było na 4 osoby w ogóle, żeby było śmiesznie, więc troszkę tam ryzykowniej. No i tutaj też, z tego co pamiętam, tak, no tu już trochę mniej, ale tam było kilka bitew, które naprawdę mega mocno oddałem. Mamy 102 dolki, coś sobie z tymi 100, no coś za te 102 sobie pootwieramy, ale ja chcę na pewno tą jedną i wyrzucimy sobie tak. Sorry, słuchajcie, za katar, ja dzisiaj nie wiem czemu, pewnie alergia mnie znowu męczy. Zróbmy to, krótkiego i za 12,50 to jest dla Nowala. Nowal zawsze prosił o tą skrzynię, więc tak to zróbmy. Jurassic 2, 1% Crimson Weba i zróbmy od razu na 4 graczy. Jak coś, sprzedajemy tamtą kostkę, robimy kolejne bitki za tamte siano. Zobaczmy, co tutaj nam się uda trafić. Mam nadzieję też wygrać. Może ten procent Crimson Web, kurw, jakby to siadło. Okej, w pierwszej second entry mouse nic. Nic ciekawego. Krótki, co nam da. Okej. 47, ładnie. Przyjmiemy. Jurassic kostka jakaś, coś tego typu, nie, okej. Ale wygrywamy, wygrywamy dalej. Overpass Cougar.
No i pograne. No i pograne. Be the Monster, to jest to właśnie. Ta skrzynia jest za mocna. Ta skrzynia jest za mocna. Ten Be the Monster mega często leci, słuchajcie, a my w takim razie restokujemy, że tak to nazwę. Słuchajcie, no myślę, że zrobimy sobie jedną za 100, jedną za 200 i po prostu zostawiamy to, co trafimy, to zostawiamy. No to myślę, że zaczniemy tak, od Charma, może tego Cougara, Graphic, Train, Overpass. Kurczę, ale to już wychodzi 100. Dobra, zróbmy taką. Zróbmy taką na czterech. Wcześniej robiłem na czterech, udawało się wygrywać, więc mam nadzieję, że teraz będzie podobnie. Zobaczymy, co z tego będzie. Tu może taki hot hole na początek dla nas. Jeszcze dorzucimy Be The Monster, tutaj Factory New i jeszcze może tego cmyka Factory New dla nas i będzie elegancko. Oj, tu już widzę. No właśnie. No właśnie. O, nowy róż. Okej, dobrze, że to well worn. Nawet nie wiedziałem, że on taki tani jest. Oj, oj. Oj, oj. Jaka to jest... Nie, no kiepski stan. Factory New to jest chyba 190 dolków. Też nic. Kurde, ej. Nic nie mogę trafić teraz, nie? Nagle nic nie mogę trafić. No i co z tego filmu wyjdzie, no? Dobra, zróbmy jedną taką mniejszą bitkę. Policzymy, znaczy policzymy. Będziemy liczyć na farta. Dajmy tą, znaczy mniejszą. Dobra, to jest ta sama. To jest ta sama, tylko po prostu trochę więcej skrzynek. Na czterech graczy i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Angry Mob to najwyżej sobie zostawimy już na pocieszenie. Ewentualnie to po prostu sprzedamy i zobaczymy, czy za to może jakąś ryzykowną jedną skrzyneczkę się uda otworzyć solo, ale zobaczmy tu, mam nadzieję, że tu się nam coś uda mocnego wygrać. Jakiś tam. O! O! Tylko czemu Field Tested, no? No ale tu już coś tam oddaje, te pierwsze coś oddały. No to stratosfera jest, nie powiem, uciążliwa lekko, ale i tak tu Be The Monster na końcu dwie skrzyneczki ulubione moje z tego Cougara. No mam nadzieję, że też Cougar za niedługo wejdzie do reszty skrzynek. Przydałoby się to mocno 111. I znowu on, jak coś. 12 to też jest to ileś chyba w dobrym stanie. Cougar, Overpass, nic i teraz może? No niestety, słuchajcie. No niestety, ten odcinek totalnie, totalnie nie wyszedł. Co? Musimy sobie otworzyć coś za... Aha, ale jeszcze dostaniemy przecież jeden skin pocieszenia, więc sobie na niego poczekamy, słuchajcie. Mamy dart, okej, za 8 dolków, od 7 do 8. Ja chyba już wiem ogólnie, co ja bym chciał otworzyć. <laughs> Bardzo ryzykowną skrzynię, ale czasami potrafię oddać, to trzeba przyznać. I na pewno to nie jest tym razem. Słuchajcie, to było tyle w dzisiejszym filmie. Jeżeli się podobało, zostawcie lajka, subskrypcję i komentarz. Dużo przejebałem, więc musicie zostawić. Pamiętajcie o tym, żeby wpadać na Kika, żeby wpadać na Discorda, na którym i na Kiku, i na Discordzie możecie znaleźć na przykład konkursy na jakieś skinki. No i co? To było na tyle. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, do usłyszenia w kolejnych materiałach i cześć.